Hejka, to ja Natalia. W tym filmiku pokażę Wam 10 lifehacków. Niektóre z nich może już znacie, ale mam nadzieję, że niektórych dowiecie się ode mnie. Jeżeli znacie jeszcze jakiś lifehack, którego nie podałam w filmiku, to podzielcie się nim w komentarzach. Nie zapomnijcie dać łapki w górę oraz zasubskrybować mojego kanału. Przejdźmy do filmiku. Włączamy prostownicę i dzielimy włosy na 4 części. Możecie też je podzielić na dwie, ale ja mam bardzo grube włosy, dlatego podzieliłam je na 4 części. Później każdą część warkocza przejeżdżamy kilka razy prostownicą. Rozplątujemy teraz wszystkie warkocze i uzyskujemy bardzo ładne fale. Żeby pozbyć się robali z naszego picia, tak wiem, brzmi to trochę ohydnie, ale niestety takie rzeczy się zdarzają. Po prostu wlewamy do szklanki picie i dajemy foremkę z muffinki i wbijamy w to słomkę. I to tyle. Kroimy jeden plasterek cytryny i kładziemy je na ukąszenie od komara. Żeby bardzo schłodzić nasze picie, prawie do połowy wlewamy wodę do butelki i kładziemy ją do zamrażalki na 2 godziny bądź na całą noc. Ja zostawiłam na całą noc. Po prostu wylewamy nasze ulubione picie i mamy bardzo, ale to bardzo schłodzone picie. Żeby w krótkim czasie osiągnąć schłodzone picie, wlewamy do miski wodę i lód i dajemy kilka łyżeczek soli i kładziemy w tym picie i po jakichś 5 minutach jest gotowe.
So famous number one desirable.
Znacie to uczucie, kiedy wchodzicie do auta, a pasy są strasznie gorące? Mam na to sposób. Po prostu kiedy wychodzicie z auta, wpinacie pas, a gdy przychodzicie, nie jest on ciepły i jest po prostu schłodzony. Teraz mam dla Was pewien przepis. Po prostu bierzecie ciasteczka, ja wzięłam pieguski i dajecie jedną gałkę lodu na to ciasteczko i po prostu je składacie i wychodzą naprawdę przepyszne ciasteczka. Przy drugim ciasteczku obsypałam je posypką, żeby było bardziej kolorowe i takie wakacyjne.
Tell me something.
Love me, love me, love me.
Żeby uniknąć oparzenia przez klapki, szczególnie jeżeli one są ciemne, po prostu odwróćcie je na drugą stronę i kiedy przyjdziecie, będą one chłodne i nie będą Was parzyć. Żeby uniknąć plątania się włosów, po prostu zanim wejdziecie do basenu, zwiążcie je w warkocz.
Hold up,
Żeby zaradzić oparzeniom, po prostu do miski wlewacie maślankę lub kefir, bierzecie ręcznik kuchenny i kładziecie na oparzenie.
Just a little.
Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten filmik. Jeżeli skorzystałeś z jakiegoś jednego lifehacku, to napisz w komentarzu. Dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Spróbujmy dojść do 170 łapek w górę. Tak w ogóle dziękuję Wam za 200 subskrypcji. Jesteście wielcy. Mam nadzieję, że spotkamy się w następnym filmiku. Do zobaczenia. Pa!